Rok 2023 to rok, w którym w końcu udało się uchwalić przepisy o Polskiej Fundacji Rodzinnej. Ta nowa forma prawna ma wiele zalet, ma też wiele wad, które postaramy sobie porównać z jej odpowiedniczką istniejącą już wiele lat za granicą, czyli Fundacją Rodzinną, na przykładzie Liechtensteinu. Powiemy sobie, która forma jest odpowiednia dla przedsiębiorców, jakie są wady i zalety każdej z nich. Przede wszystkim, zaczynając od Polskiej Fundacji Rodzinnej. Możemy sobie powiedzieć, że idea przeniesienia majątku na rzecz fundacji rodzinnej bierze się z tego, że kiedy właściciel aktywów, czy to udziałów, czy to nieruchomości, czy to właśnie tak naprawdę firmy umiera, całe tak naprawdę aktywa wchodzą w skład jego spadku i są dziedziczone. Może to powodować rozdrobnienie firmy, rozdrobnienie majątku i optymalnym rozwiązaniem jest właśnie przeniesienie aktywów majątku przed śmiercią na rzecz podmiotu zewnętrznego, czy to spółki, czy to w tym wypadku fundacji rodzinnej, który następnie wedle statutu ten majątek dystrybuuje na rzecz osób wskazanych w statucie. Taka jest idea fundacji rodzinnej, czyli przed śmiercią przenosimy majątek na rzecz osobnego podmiotu, sam natomiast fundator tego majątku się wyzbywa, czyli ewentualne roszczenia wobec niego będą bezskuteczne. Polska Fundacja Rodzinna jako osoba prawna będzie na wielu aspektach nieopodatkowana. Pierwszy z nich jest właśnie ten moment pierwotny, czyli wniesienie na rzecz fundacji majątku. Kolejna sytuacja, gdzie udało się rzeczywiście tego podatku uniknąć, to będzie sytuacja, w której osoby z pierwszej grupy będą otrzymywały świadczenia z tej fundacji, czyli ci beneficjenci, to również będzie nieopodatkowane. Pozostałe wypłaty z fundacji będą opodatkowane stawką korzystną 15%. Tak samo sytuacja, w której będziemy mieli opodatkowanie, choć fundacja co do zasady jest zwolniona z CIT-u, jej działalność główna nie będzie opodatkowana, natomiast działalność wykraczająca poza katalog ustawowy będzie opodatkowana stawką 25%. Te zapisy pozwalają nam ocenić rzeczywiście, że te wszystkie postulaty mówiące o tym, żeby ta fundacja była w wielu aspektach zwolniona od opodatkowania, zostały wzięte pod uwagę i te zapisy trzeba ocenić pozytywnie. To, co jest istotne, to powołując taką fundację, musimy przewidywać 100 tysięcy złotych jako ten wkład pierwotny na to, żeby rzeczywiście ten podmiot został powołany. Więc wskazując tutaj przede wszystkim najważniejsze cechy, o których powiedzieliśmy, to jest kwestia taka, że Polska Fundacja w wielu aspektach dotyczących dystrybucji majątku oraz wniesienia majątku będzie całkowicie zwolniona od podatku. Jednak, żeby ją powołać, będziemy musieli dysponować majątkiem o wartości co najmniej 100 tysięcy złotych. Po powołaniu fundacja zasilona takim majątkiem, on się staje niezależny od fundatora i z fundacją i zarządzaniem tak naprawdę całym podmiotem będzie kierował przede wszystkim zarząd fundacji, fakultatywna rada nadzorcza oraz możliwe powołanie zgromadzenia beneficjentów. To wszystko tak naprawdę składa się w osobną osobę prawną, której do tej pory w polskim porządku nie mieliśmy w postaci fundacji rodzinnej.
Jakie są wady fundacji? Wady fundacji przede wszystkim w kontekście naszych klientów, którymi rozmawiamy, jest to, że fundacja nie ma tej dywersyfikacji geograficznej. Czyli dalej, jeżeli mówimy sobie o kraju czy miejscu, którego szukają nasi klienci, żeby umiejscowić swoje aktywa, szczególnie w świetle toczącej się za naszą granicą wojny, to jest kraj, który cechuje stabilność. I wielu klientów niestety w Polsce takiej stabilności nie widzi. Więc jeżeli naszym głównym wehikułem do majątku ma być fundacja rodzinna powołana w Polsce, dla nich jest to rozwiązanie nie do końca prawidłowe, gdyż rzeczywiście, jeżeli miałoby się jakieś sytuacje roszczeniowe pojawić, to fundacja, która pojawia się w Polsce, jest w polskim porządku prawnym, ma wpis do KRS-u, ona może być dużo łatwiej objęta roszczeniami niż podmiot zagraniczny. Dlatego też najczęściej wybieranym podmiotem zagranicznym w postaci fundacji jest fundacja prywatna w Lichtensteinie. To księstwo od wielu, wielu dziesięcioleci ma tradycję jednego z najbardziej stabilnych krajów na całym świecie, jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą. I oni wykształcili taki szczególny typ fundacji rodzinnej, który właśnie jest troszeczkę podobny do tego, który mamy w Polsce. Fundacja rodzinna w Lichtensteinie przede wszystkim jest największą zaletą jest to, że Lichtenstein sam praktycznie nie ma podpisanych umów o współpracy w sprawach sądowych z innymi państwami. Mówimy tylko i wyłącznie tutaj o Austrii oraz Szwajcarii. Wynika z tego, że jeżeli mamy fundację rodzinną w Lichtensteinie, wniesiemy do niej majątek, czy to w postaci nieruchomości, czy to w postaci udziałów, taką fundację praktycznie niemożliwe będzie pozwanie z zewnątrz Liechtensteinu. To jest ta gwarancja rzeczywiście, że to jest taka kuloodporna fundacja, której nie można przedstawić żadnych roszczeń. W przeciwieństwie do tego, jeżeli byśmy mieli fundację w Polsce, w której rzeczywiście te roszczenia będzie bardzo łatwo postawić, nie ma tutaj żadnych ograniczeń w zakresie spraw sądowych w kontekście polskiej fundacji. Fundacja w Lichtensteinie, pomijając właśnie ten aspekt dywersyfikacji geograficznej, jest też podmiotem, który będzie w podobnej cenie do zarejestrowania, jak okazuje się fundacja w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że w przypadku Liechtensteinu kapitał założycielski, czy ten początkowy wkład, który musimy mieć, żeby fundację powołać, to jest około 30 tysięcy franków szwajcarskich, czyli to jest kwota w obecnym kursie 150 tysięcy złotych, więc przy 100 tysiącach dla polskiej fundacji nie jest to znacząca różnica. I zakładamy, że wielu przedsiębiorców, którzy rzeczywiście chcą zarządzać swoim majątkiem w sposób prawidłowy, czyli rzeczywiście, żeby nie mieć tego majątku na siebie i uniknąć tych spraw, kiedy w przypadku chociażby zgonu następuje rozdrobnienie majątku, fundacja w Lichtensteinie na pewno dla wielu z nich będzie bardziej atrakcyjna niż fundacja w Polsce, właśnie z uwagi na niewiele wyższy koszt, jednocześnie z uwagi, to co powiedziałem, na dywersyfikację geograficzną.
To, co też jest wadą polskiej fundacji, a jest zaletą fundacji w Lichtensteinie, to jest to, że w fundacji w Lichtensteinie możemy dużo swobodniej napisać statut takiej fundacji. Co to oznacza? Możemy tam nawet wskazać to, że jeżeli mamy fundację rodzinną, która ma aktywa całej naszej rodziny, to jeżeli któreś z dzieci zawrze związek małżeński bez intercyzy, traci prawo do świadczeń wynikających z tej fundacji, dystrybucji majątku z fundacji. Jest to dużo swobodniejszy zapis i dużo swobodniej można napisać taki statut niż na dzisiaj wydaje się statut fundacji w Polsce, który tak naprawdę w wielu aspektach jest tym powieleniem tego standardowego statutu fundacji, który mieliśmy do tej pory. Co więcej, w Lichtensteinie można też mówić o tym, że w przypadku samej fundacji wchodzimy w kwestię tak zwanych trustów, czyli to, że fundacja w Lichtensteinie po wniesieniu do niej majątku przez fundatora, tak jak i w Polsce, majątek wychodzi z własności fundatora, przestaje się własnością fundacji i fundator niejako traci nad nią kontrolę. Ma to wiele to ma przyczyn związanych z tym, że chociażby w kwestiach podatkowych musimy być pewni, że fundator stracił kontrolę nad fundacją, jeżeli ona na przykład otrzymuje zyski finansowe. Dlatego, że w przypadku zysków finansowych fundacja w Lichtensteinie jest całkowicie zwolniona od podatku. Dlatego też jest to wehikuł często stosowany do tego, żeby otrzymywać dywidendy z całego świata, czy to z Europy, czy ze spółek pozaeuropejskich. Jeżeli byłoby tak, że fundator, będący rezydentem innego kraju, dalej by tą fundację kontrolował, moglibyśmy wejść w podatek od osób prawnych kontrolowanych właśnie przez fundatora. Dlatego też fundator wyzbywa się majątku na rzecz fundacji, jest on zarządzany przez zarząd fundacji, którymi są powołane, licencjonowane podmioty. Natomiast w Lichtensteinie fundator to jest coś, czego nie ma w Polsce, ma możliwość powołania tak zwanego protektora, który jest osobą, która reprezentuje go w ciele zarządczym fundacji. Podsumowując zatem, polska fundacja wydaje się być bardzo fajnym rozwiązaniem dla osób, które chcą swoją strukturę firmową rozwiązać dobrze, czyli wyjąć swoje udziały, aktywa z majątku prywatnego na rzecz podmiotu zewnętrznego, w tym przypadku fundacji. Natomiast wiele osób, biorąc pod uwagę niewiele wyższe koszty fundacji w Lichtensteinie, będzie na pewno brało pod uwagę ten podmiot z uwagi na dywersyfikację geograficzną ryzyka, czyli to rzeczywiście, że roszczenia chociażby z terenu Polski, wierzycieli, czy osób, czy Urzędu Skarbowego bardzo ciężko będzie przestawić, jeżeli nasze aktywa będą w fundacji w Lichtensteinie. Jeżeli one będą w fundacji w Polsce, fundacji rodzinnej w Polsce, pozwanie takiej fundacji będzie bardzo łatwe.